Ostatnio na Facebooku pokazywałam Wam, co kupiłam przez internet. To jest coś takiego. Nie jest to reklama. Było parę komentarzy i rozgorzała dyskusja na temat tego zamiennika jajek. To się nazywa Easy Egg, bezglutenowy zamiennik jajek na jajecznicę i omlet. Część osób napisało, że było niezjadliwe i zostało wyrzucone do śmieci, ale część osób była też zainteresowana tym, co z tego można przyrządzić, jak to smakuje i czy warto to kupić. Kilka osób napisało, że to, co zostało zrobione z tej mieszanki, zostało wyrzucone do śmieci i się nie nadawało do jedzenia. Trochę mnie zniechęciły do tego produktu, ale stwierdziłam, że skoro już go kupiłam, to muszę go spróbować. I zrobiłam sobie dzisiaj z niego omlet, który wyszedł przepyszny. <laughs> Jak widzicie, są różne gusta, dlatego warto jest testować, nawet jeśli ktoś napisze, że coś mu nie smakowało. Dlatego chciałam Wam dzisiaj pokazać, jak przyrządzić z tego omlet, a jeśli spróbujecie, to sami się przekonacie, czy Wam smakuje, czy nie. Kupiłam to w sklepie internetowym. To jest taka mieszanka, tak naprawdę jest to mieszanka mąki z ciecierzycy i mąki kukurydzianej, plus jakieś tam jeszcze dodatki. Mąka z ciecierzycy, skrobia kukurydziana, zagęstnik, białko roślinne, kukurydza, kurkuma, węglan wapnia, czosnek sproszkowany. I z tego można zrobić według tego, co jest napisane na opakowaniu, jajecznicę i z takiej samej ilości również omlet. 50 gramów wymieszać z 200-400 ml wody i odrobiną oliwy. Ponieważ ja zrobiłam poprzednio właśnie z takich proporcji, a wiem, że na moją patelnię to było trochę za mało, dlatego zrobię od razu więcej. Poprzednio na takiego małego omleta wzięłam 5 łyżek. Teraz zrobię półtorej porcji, więc wezmę 7,5. To były płaskie łyżki i siódmą wezmę czubatą. Ta mieszanka jest niesłona, dlatego trzeba masę posolić, ale ostrożnie z solą. Jeszcze zależy, jakie dodatki dodajecie, bo ja trochę pierwszego przesoliłam. Jak widzicie, zdarza się każdemu. I do tego normalnie jest szklanka wody, czy do 50 gramów. Ja dodam szklankę i jeszcze pół, ponieważ dodałam połowę więcej mieszanki. Oprócz tego około 2 łyżek oleju. Trochę sobie zostawię na patelnię i mieszam to trzepaczką. Dodam do tego szczyptę soli himalajskiej Kala Namak, czyli tej, która daje jajecznego smaku. Tutaj mam pół łyżeczki, ale nie dam tyle. Dam mniej, 1/4 na razie. Zawsze można sobie dosolić. Ja sobie już rozgrzeję patelnię. Trzeba dobrze wymieszać, żeby nie było grudek. Pogęstnieje od razu. Ja sobie naszykowałam do tego dodatki. Tutaj mam kawałeczek tempehu pokrojonego, dwie Duże oliwki, dwie albo trzy, chyba dwie. Ząbek czosnku i dwa suszone pomidory. Oczywiście dodatki dodajcie takie, jakie lubicie. Ten omlet się bardzo szybko ścina, dlatego dodam dodatki do środka, chociaż równie dobrze można też wylać go i wrzucić dodatki na. Dam też szczyptę pieprzu i niestety trochę spróbuję tej surowej mąki. Mąka z ciecierzycy jest paskudna w smaku na surowo. Jest niesłone. Co prawda tempeh jest słony, oliwki jeszcze trochę dodam. Na patelnię wleję odrobinkę oleju, a do masy dodam pokrojone dodatki, czyli tempeh, oliwki, czosnek, suszone pomidory i dobrze wymieszam. Może być szczypiorek, cebula, papryka, co tylko macie w domu. Kiedyś Wam pokazywałam przepis na takiego omleta, tylko takiego domowego. Tutaj możecie wykorzystać po prostu kupną, gotową mieszankę. Oczywiście możecie sobie na patelni przysmażyć teraz pieczarki albo cebulę, lub jedno i drugie, albo jakieś inne dodatki i dopiero na to wlać tą masę. Będzie to zdecydowanie grubszy omlet niż ten, który sobie smażyłam wcześniej. No i teraz trzeba dać mu trochę czasu. Z bliska to wygląda tak. Trochę zmniejszę moc, żeby się nie przypalił od spodu. Szczerze mówiąc wątpię, żeby to się nadawało na jajecznicę i może rzeczywiście jako jajecznicę nie być zbyt smaczne. Miałam nadzieję, że go łopatką przełożę, ale mnie się to nie uda, bo jest za mała patelnia, więc stary sposób z talerzem. I teraz już tylko na małym, najmniejszej mocy kuchenki chwilę przysmażamy. Omlet już gotowy. Ja sobie wyłożę rukolę na talerz. Kuchenka ma dużą moc i w domu, jeśli będziecie go robić, to zróbcie na jak najmniejszym płomieniu, jeśli na gazie czy na ogniu, i jak najmniejszej mocy kuchenki. Jest bardzo miękki, puszysty, naprawdę smaczny. Przynajmniej dla mnie. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do zobaczenia. Oczywiście lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie kanał. Do następnego razu. Cześć!